Dzień dobry i witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu Cities Skylines, już to jest czwarty lub nawet piąty odcinek z tej serii. W ostatnim odcinku zdobyliśmy 7,5 tysiąca mieszkańców, nawet teraz mamy już 8 tysięcy ich. Dalej mamy 11 tysięcy, ale do tego nam trochę daleko. Również zrobiliśmy w ostatnim odcinku dwie linie autobusowe, czerwoną i niebieską. Na razie one się będą nazywały linia autobusowa 1 i linia autobusowa 2, ale później zmienię im nazwy do jakiejś 100 coś, kierunek to i to. Ale dzisiaj rozpoczniemy budować wielkie domy, wielkie budynki. Bo jak widzimy, nagromadziłem właśnie rejonów mieszkalnych, żeby było zapotrzebowanie. I mam pomysł, że wyburzymy tutaj sobie tą na początek strefę, tutaj mieszkania, domów i sobie zbudujemy większą tą strefę. Więc wam wszystkim mówię do widzenia. Niestety, przepraszam. Ale już teraz zbudujemy im większe budynki, większe domy. I to będzie pierwszy raz w naszym mieście, jak takie budynki, domy zagoszczą. Tutaj sobie ciebie też odchylimy i tu. No. No i już się powoli budują. Więc teraz sporo zamieszania będzie. Stracimy sporo mieszkańców. Ale już za chwilę zbudują się większe domy i ci mieszkańcy przywrócą do nas. W większych jeszcze numerach. Więc jak już widzimy, budują się domy. A, poczekajcie chwilę, ja tylko zrobię miniaturki jeszcze do ostatniego odcinka. Dobrze, ja już jestem. Zrobiłem po prostu jedną miniaturkę. No i teraz niech tutaj mi zabudowują te oto wielkie budynki. Was jeszcze sobie tutaj wyburzymy. Już tych małych domów nie chcemy. Chcemy teraz te wielkie domy. No mieszkania w sumie, to są budynki, to nie są domy. Chyba. No więc tutaj będzie właśnie pierwsze miejsce, gdzie będą takie oto wielkie budynki stały. Pewnie nie wszystko tutaj mi się zabuduje na początek, bo one mają o wiele większą pojemność niż te małe domy. W następnym odcinku już wiem, co będziemy robić. Wyburzać powoli całe te małe domy i budować te wielkie wieżowce, budynki, domy. Nie wiem, jak na to mówić do końca. Już mamy prawie że 8000 mieszkańców, więc to dobrze.
Ale tak musimy naprawdę powoli je wyburzać, bo jeżeli całe miasto byśmy naraz wyburzyli, to game over, można powiedzieć. Rondo też właśnie ulepszaliśmy w ostatnim odcinku, bo też coś tam zaczęło się korkować. No i jest to poprawione. Również czekamy, żeby już było te 350 pracowników tam było. Oraz w sumie dodamy sobie tutaj ulepszoną kontrolę BHP. To będzie rozsądne w sumie. I dodamy sobie od razu podatek wyższy na rejon mieszkalny o dużym zagęszczeniu do 11%. Tutaj widzę, że ta, o Jezu, niebieska linia sobie przyjechała, numer 2, tutaj kolejna. No, a budynki się budują. Może też te zasady BHP tutaj pomogą nam do kolejnego poziomu. Zrobimy sobie dzielnicę też tutaj, tego to miejsca. To już będzie inna dzielnica tu. Mamy już parę tych dzielnic i sobie może teraz nazwiemy je jakoś. Tutaj będzie dzielnica... Dobra, niech będzie Wola sama, bez wzgórza. Wola. Tutaj niech będą Koreczków. Taka nazwa Koreczków. Tutaj niech będą Bobrowice. Tak jest. Tutaj będą Park Ostrobramski. Wy nie widzicie, jak piszę, ale piszę jakby co. I tutaj niech będzie Ursynów. A nie, jeszcze raz napiszę. Ursynów. Dobra, mamy to. Również nazwiemy sobie to Park Ostrobramski. I tutaj mamy to lasy, tak, lasy Toronto. Oraz sobie na Parku Ostrobramskim damy trochę może przepisów. Na przykład jak kampanię reklamową. Dlatego, bo chcemy, żeby więcej było osób. Albo dobra, dajmy sobie. Bawmy się. Tylko w sumie nie mamy nocy, więc to nie ma sensu nam dawać. Ale tak, mamy kampanię reklamową, jak i główny park. No i tutaj już te budynki, wieżowce naprawdę już się zbudowały. Bardzo ładne one są. Myślałem też może, żeby tutaj tą drogę ulepszyć.
Ale jak tam lasy Toronto się miewają teraz? No cały czas tych mało jest osób. 245. Nie wiem, jak w sumie zachęcić ludzi do przychodzenia tutaj. O właśnie, Jezus Maria, edukacja. Dobra, tutaj nieźle to wygląda, ale zbudujemy sobie kolejne szkoły już. O Boże, zapomniałam w ogóle na temat tego. To jest na dnie po prostu. I uniwersytet. Ile kosztuje? 75 tysięcy. Stać nas. Pierwszy uniwersytet postawimy sobie tutaj przy głównej drodze. O. Gdzie do niego sobie jeszcze zbudujemy taki tutaj placyk jakby. Powiedzmy, że to jest plac uniwersytetu. Tak jest. I teraz sobie postawimy tutaj po prostu ławki. Tak jest. I możemy jeszcze do tego dobudować sobie taki jakiś sklepik. No i mamy taki oto fajny placyk uniwersytetu. To wygląda w sumie, jakby to była część tego uniwersytetu. To fajnie zrobiłem. Tylko co nie, pewnie tutaj tak jest, wyburzy się. Dobra, to nic. Tutaj sobie to przedłużymy teraz tą wodę. Oraz tutaj. Jakoś to jest. Tutaj też zrobiliśmy taki mur, żeby zanieczyszczona woda nie przypływała tutaj. No i to działa. Teraz musimy w sumie dobudować jeszcze kolejne. Od razu już teraz to zrobię. Zbudujemy więcej ścieków i wody. No i widzę, że tutaj kolejne wysypisko mamy zapełnione. Co trochę dobrym znakiem nie jest. Się tak one zapełniają. To zbudujemy sobie gdzieś może centrum recyklingu. Tu może obok, o. Zrobimy centrum recyklingu. A, to jest zanieczyszczenie. Okej. I teraz sobie zbudujemy jeszcze o nie, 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 nie. Rozszerzymy sobie tutaj tą oto... ten oto... No, Ursynów. Tak jest. Niech się budują.
I oraz, nawet może w tym odcinku już zaczniemy demolować, oprócz Parku Ostrobramskiego. Właśnie Park Ostrobramski to będzie jedyna dzielnica, która zachowa sobie te domy. Takie krzyże zrobiliśmy tutaj, one zostaną zachowane. Dobra. Czy coś jeszcze chcę tutaj robić w tym odcinku? Kolejnych linii autobusowych na razie nie chcę robić. No, tu ich to nie wybłagamy, żeby było ich więcej, więc tutaj tego nie zrobimy. Parku Ostrobramskiego nie ulepszymy dalej, bo nic więcej z nim nie możemy zrobić. Uniwersytet zrobiliśmy. No nie ma już co zrobić tutaj teraz. Mamy problem z tymi śmieciami i się nie dziwię. Więc to budujemy sobie tutaj jeszcze jedną spalarnię śmieci. Będziemy teraz mieli dwie aż. I cały czas ten stan przetwarzania śmieci jest słaby. No my za dużo teraz nie zrobimy z tym. A, to jest niedobre. Nie mamy pieniędzy w ogóle. No to jest niedobre. O, ha, ha. No chyba nic z tym nie zrobimy. Nic z tym nie zrobimy. Musimy czekać, aż się opróżnią te wysypiska i budować więcej spalarni. Ale nas na nie nie stać teraz. To niedobrze. Mamy bardzo słaby budżet, widzę. Na co szczególnie wydajemy pieniądze na edukację, widzę. Sobie zmniejszymy tutaj to budżet na edukację do 110%. Na prąd? Ile? Jak wygląda w sumie stan prądu w naszym mieście? To jest ważne pytanie. A nie jest źle, dobra. Zmniejszmy na prąd trochę ten budżet w takim razie. No i tak. A i zwiększmy sobie może na wysypiska, na odpady. Dobra. Więc tak, jak już to będzie. Też wam dziękuję za ten odcinek, bo już więcej nie mam to do zrobienia tutaj, niż zaplanowałem. Dziękuję wam, życzę wam miłego dnia. Pa, pa, no i cześć.